Hi, hi, hi. Witam Was serdecznie. To jest moja pierwsza próba nagrania czegoś na YouTube. Musiałam zdać się sama na swoje możliwości, dlatego że nie mam nikogo z młodych, nie ma wnuków, żeby mi pomogli. Tak troszeczkę bawiłam się tym nagraniem, żeby się nauczyć nagrywać na żywo. Na YouTube nie wiem, czy to dobrze robię, czy to się nagra, nie mam pojęcia. Pokładam tą nadzieję w Bogu, dlatego że akurat jestem w trakcie przerabiania Biblii, Pisma Świętego. I mam taki poranek, w którym chciałabym e, przeżyć go z Bogiem, dlatego że jestem osobą nowonarodzoną, e, należę do Ewangelicznego Kościoła Chrześcijańskiego Nowe Narodzenie w Tarnowskich Górach i idę całkowicie nową drogą duchową. I jak tu nie dziękować Bogu za to, że w pewnym dojrzałym wieku otworzył moje oczy, moje uszy i Duch Święty mnie teraz prowadzi. I tak jak zacząć pierwszy live na żywo na, na, na YouTubie? Od modlitwy dziękczynnej do Boga. Jestem w trakcie czytania Księgi Daniela, kiedy Szedrak, Meszak i Abednego skazani na śmierć, a potem cudem wybawieni z ognia piekielnego, e, takiego pieca, e, dziękowali Bogu za uratowanie życia i za to, że wytrwali e, przy Bogu i nie wyparli się Boga. Więc ja też chcę dzisiaj złożyć Bogu dziękczynienie i podziękować Mu za wszystkie dary, które mnie obdarzył w całym moim życiu. Błogosławiony jesteś, Panie Boże, naszych Ojców, uwielbiony i wywyższony na wieki. Błogosławione jest imię Twoje, pełne chwały i świętości, uwielbione i wywyższone na wieki. Błogosławiony jesteś w świątyni Twojej chwały, sławiony i pełen chwały na wieki. Błogosławiony jesteś Ty, który spoglądasz w otchłanie i zasiadasz na cherubach.
Sławiony i wywyższony na wieki. Błogosławiony jesteś na tronie Twojego królestwa, uwielbiony i wywyższony na wieki. Błogosławiony jesteś na sklepieniu nieba, godzien sławy i chwały na wieki. Błogosławcie Pana wszystkie Jego dzieła, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana, Jego aniołowie, sławcie Go, wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana przestworza niebios, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana wody w niebiosach, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana wszystkie żywioły, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana słońce i księżycu, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana gwiazdy nieba, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana deszczu i roso, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana wszystkie wiatry, błogosławcie Go, wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana ogniu i skwerze, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana chłodzie i upale, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana rosy i szrony, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana mrozie i chłodzie, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana lody i śniegi, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana dnie i noce, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana światło i ciemności, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana błyskawice i chmury, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosław Pana ziemię, chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana góry i pagórki, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana wszystkie rośliny na ziemi, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana źródła, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana morza i rzeki, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana stworzenia wodne, wielkie i małe, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana wszystkie ptaki, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana wszystkie zwierzęta i trzody, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana ludzie, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana Izraelici, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana kapłani pańscy, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana słudzy pańscy, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych, sławcie Go i wywyższajcie na wieki.
Błogosławcie Pana, bogobojni pokornego serca, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana, Hananiaszu, Azariaszu, Miszaelu, sławcie Go i wywyższajcie na wieki, bo wyzwolił nas z krainy umarłych i wybawił z śmier- mocy śmierci, uwolnił nas z płonącego żarem pieca i ze środka ognia wyprowadził. Składajcie Panu dzięki, bo jest dobry, bo Jego łaskawość jest wieczna. Błogosławcie Boga nad bogami, wszyscy bojący się Pana. Sławcie Go i składajcie dzięki, bo na wieki Jego zmiłowanie. Dziękuję Ci, Boże Ojcze Wszechmogący, tam wysoko w niebie, w przestworzach, w trzecim okręgu, gdzie zasiadasz na swoim tronie, a my jesteśmy Twoim tutaj ziemia tylko podnóżkiem. Błogosławimy Cię tylko za to, nie tylko za to, że nas stworzyłeś i dałeś nam tyle bogactw, ale przede wszystkim za Twojego Syna Jezusa Chrystusa, którego tutaj posłałeś na ziemię i który wziął za nas wszystkie brudy i wszystkie grzechy na swoje barki. Za te wszystkie grzechy, za te wszystkie cierpienia, które musiał przejść, wziął je na krzyż. Panie, Panie, wybacz nam, że musiałeś swojego Syna nam dać, żeby nas zbawił, żebyśmy zrozumieli, że to On poniósł za nas ofiarę i zbawił nas z łaski. I łaska jest darem od Ciebie dla nas, żebyśmy się nie chlubili, że z uczynków możemy dostąpić zbawienia. Wiemy, że to zbawienie jest tylko w Jezusie Chrystusie i nikim innym. Nie ma innego imienia pod niebem ani na ziemi, które by było, był pośrednikiem do Ciebie. Tylko Jezus Chrystus, jedyny pośrednik do Boga. Błogosławimy Cię, Boże, jesteśmy Ci wdzięczni za Jezusa Chrystusa w tych trudnych czasach i prosimy, wiemy, że dałeś nam także Ducha Świętego i ten Duch Święty jest tutaj na ziemi i nad nami czuwa i nas upamiętuje i dzięki niemu się nawracamy i na nowo rodzimy, bo nie ma nic piękniejszego, jak na nowo się narodzić w chrzcie wodnym, w chrzcie Janowym, w którym, kiedy tego doświadczamy, umieramy razem z Jezusem, a z nami umierają nasze ziemskie grzechy. I na nowo się rodzimy w Jezusie Chrystusie. I wtedy mamy czyste ciało, czyste dusze, czyste serca, tak jak ma Jezus. Już nie chcemy grzeszyć, już nie chcemy być tacy brudni, nie chcemy być z tego świata. Chcemy iść naśladować Jezusa, chcemy z Nim żyć, chcemy się z Nim cieszyć i smucić. I wiemy, że mamy Pocieszyciela, bo przecież Jezus obiecał nam, że ześle Pocieszyciela i zesłał go, i On jest ten Pocieszyciel i mnie odnalazł.
Panie Boże, dziękujemy Ci za to wszystko, że działasz w nas, że nie zapominasz o nas, że nas wspierasz tutaj na tym ziemskim padole. Panie, pozwól nam jeszcze zażyć troszeczkę szczęścia na tej ziemi, spróbować raju. A potem, a potem, a potem, kiedy stwierdzisz, że serce styrane ma z tej ziemi odejść, Panie, pozwól nam być przy Tobie, cieszyć się Twoim szczęściem, Twoim blaskiem, Twoją mocą, Twoją świętością, bo jesteś święty, święty, święty. Amen.